Siemanko, witam Was serdecznie po krótkiej urlopowej przerwie. Nie było mnie 3 tygodnie na YouTubie, także zdążyłem się stęsknić za montażem filmów, no i oczywiście za poszukiwaniami. Byłem 2 tygodnie w Polsce, ale nie tylko odpocząć, bo też była taka misja. Chodzi o to, że właśnie byłem odwiedzić moją babcię. Ma 96 lat i pochodzi z Warszawy. Widziała, jak to wszystko wygląda podczas II wojny. Zawsze opowiadała mi tę historię i naprawdę jestem bardzo dumny z mojej babci. Taka babcia to skarb. I byliśmy właśnie w Warszawie, bo została zaproszona do Muzeum Powstania Warszawskiego. Jest jedną, jak dobrze pamiętam, z 55 osób żyjących, które brały właśnie udział w powstaniu. Babcia dla mnie to jest bohaterka. Idę na miejscówkę, gdzie ostatnio byliśmy z Billim. Wpadło mi tutaj chyba z 5 guzików. Zostało mi jeszcze może z 5 minut drogi. Widzimy się zaraz, już na miejscu. Muszę nadrobić zaległości. No i myślę, że te 3 godzinki, a nawet może 4. Zobaczę, jak tam starczy mi sił. Dobra, to ja lecę. No i widzimy się zaraz już na miejscu. Dobra, ja już gotów. Sprzęcior też gotów. No i lecimy. Mamy godzinę 11:15. Myślę, że do tej trzeciej sobie pochodzę. O, jak dawno tego nie robiłem. <laughs> Jednak las to jest las. Tu zaraz niedaleko trafił mi się ten srebrny guzik. No i jakiś tam jest sygnałek pierwszy. Ale coś tu leży na wierzchu. Inaczej to będzie jakiś może właśnie kapsel. Tutaj pamiętam, że lubiały wychodzić te łuski. A właściwie to dupki od łusek. Coś tam wyczułem, jakąś blachę. O, taką oto blachę. No to wpada złomik jako pierwszy. 53. Kolejny złomik. 53.
Mogłoby w końcu wpaść coś fajniejszego. Nie wiem, coś... Kawałek skóry na tym było chyba. Coś tu wychodzi. Coś tu pisze. Cokolwiek to jest. Może do jakiejś torebki lub coś takiego. Takie 38, 39. Może być i folia, ale nie musi. O, proszę bardzo. I jest pierwszy guzik. Coś tutaj lubią guziki wychodzić. Ostatnio chyba z 5 tutaj trzasnąłem. W tym jeden ten srebrny. Łóżko urwane. A dobra, nie będę go tutaj teraz męczył. Umyję w domu. Ups, to będziecie widzieć na zdjęciu. No, ale będzie stary guzior. 7,7. Coś małego raczej. O kurde. O kurczę, co to jest? Uuu. Wygląda mi to na taki jakby ala karabinek, ale z kilkoma, na kilka rzeczy można było powiesić, tak? Coś na trzy przynajmniej. No kurczę, to ciekawe, no. Tu jest jakiś przycisk, pewnie wciągało linkę może czy coś. Do czego to komuś służyło? Zaczyna się coś rozkręcać.
Ciekawy sygnał. 8, 8. Troszkę głębiej. No i po tym sygnale zrobię sobie chyba chwilkę przerwy. Coś zjeść by trzeba, bo zgłodniałem <laughs> od tego kopania. Na takich głębokościach to lubiłem różne wychodzić fanty. Wychodzi. No nie. Kurde, jakie to ciężkie. Nie wiem, co by to mogło być. Czy to jakiś kawałek jakiegoś pancerza, nie wiem, z czołgu, czy co jest grane. Naprawdę ciężkie. No i cóż, taką dziurę musiałem wykopać. No już wolałbym, żeby to była chyba podkowa. Dobra. Było dziursko. I nie ma. Dobra, to ja idę. Teraz to na pewno muszę coś zjeść. No i dalej w drogę. Kolejny śmieć. A jest tym razem kapselos. Faktycznie folia. Już widzę sprawcę. O. Idę na drugą stronę drogi. O, właśnie tam.
Może sobie tu pośmigam między tymi drzewkami. Oczywiście zgarnę milion pajęczyn. Ej, jakiś znów małe dziadostewko. I drucik. O, jest kolejny dziadyga. I cóż, śrubka. O, już właśnie widzę. Jest drucisz. Proszę, jest pocisk. 52. Przy fajnym drzewku. Ale pociutko. Ha. No proszę, proszę. I jest monetka. Cóż to będzie? Ciężko powiedzieć. Nie chcę mi tu wyostrzyć, ale no ja tam widzę 50. Ale kurde, monetka jest. 62. Wow. Proszę bardzo. Jaki ładny guzik. Kawał guzika. Na pierwszy rzut wygląda mi to na arsen. A to jakiś szalony sygnał 90. Mamy coś tu będzie, nie wiem, może jakieś druty.
Wow. Nie druty, patrzcie. Co tu się stało? <laughs> O kurde. Niezłe. Co to za marka? No nieźle, nieźle. Tego żem się nie spodziewał. No nie najgorsze, ale myślę, że trafi se na moją wystawkę rzeczy elektronicznych. <laughs> No proszę. Jest i pocisk. 12,7 mm z czarną końcówką. Tak więc to był przeciwpancerny. No niezły, niezły. 80. No jest na wierzchu. Coś mi tak mówi, że może pocisk. O kurde. Wow. Fajnie, że mam klamrę. Wow. Ale jaka klamra. Jaka zajebista klamra. Wow. Patrzcie na to. Wow. Ale te zdobienia. O kurde. Ogień. Ciekawi mnie tylko, jak stara ona jest. Wow. Zarąbista. O kurde. No to dzisiaj powpadało tego trochę. Chyba sobie tak pomalutku wynagradzam te 3 tygodnie. <laughs> Ale no coś pięknego. Ta klamereczka. No piękna, piękna. Kurde, już nie ma nic. I znów 10 punktów do motywacji. O, będzie głęboko. Ale 88.
Grzechem by było tego nie wykopać. O, już myślałem, że monetka. A tutaj znów guzik. No, te guziki tutaj mnie naprawdę lubią na tej miejscówce. Jakiś taki, nie wiem, kalesoniak to raczej to nie jest, ale może od koszuli. Ameliniowy. No to chyba trzeci już dzisiaj guzik do kolekcji. 56. Co tym razem? Jakiś tam materiał na tym jest jeszcze. Skóra czy coś, nie wiem. Coś od czegoś. Nie wiem. 81.
Cóż my tu mamy? O kurde. Cóż to by mogło być? Trochę mi tu coś jakby przypomina. No ciekawe, ciekawe, kurde. No ale to była rączka od czegoś i tu była reszta tego czegoś. Tylko co to było? To jest dobre pytanie. Dobra, dochodzi godzina wpół do trzeciej. Tak więc 3,5 godzinki za mną. No powpadało dzisiaj tego wszystkiego trochę. Ale najbardziej to jestem zadowolony z klamerki oczywiście ostatniej. Bo naprawdę jest mega. Tak więc warto było dzisiaj tutaj wyskoczyć. No i cóż, no nachodziłem się trochę po tych górkach, pagórkach. I myślę, że jeszcze jeden sygnał i będę uciekał do domu. Prawie 4 godzinki pęknie. No dobra, fajny sygnałek. No i to będzie ostatni. Dzisiaj, jak ja lubię to mówić, <laughs> ci co oglądają moje filmiki, to wiedzą czemu. Gdyż te magiczne słowo ostatni sygnał lubiało rozwalić system. No i co? I jest łuska. Jak się nie mylę. Tak jest. Dobra, tak czy siak. To będzie tyle na dzisiaj. Jak na pierwszy wypadzik po urlopie, to myślę, że jest ok. Tak więc dzięki Wam za obejrzenie tego odcinka. No i pozdrawiam Was. Trzymajcie się i do następnego. Nareczka, hej.